Te przekazane przez starostwo czujniki będą zainstalowane na budynku przedszkola nr 7 przy ulicy Husarskiej na osiedlu Sobieskiego, przedszkola nr 5 na Legionowskim Bukowcu oraz na zespole szkół na Piaskach. Obok naszych czterech czujników jeszcze jest stacja państwowego monitoringu przy ulicy Zegrzyńskiej w Legionowie. Dzięki temu nasi mieszkańcy zyskają dodatkową informację na temat zanieczyszczenia powietrza w ich bezpośrednim sąsiedztwie, bo odległości między tymi czujnikami będą rzędu kilkuset metrów do kilometra. Te urządzenia są podłączone do prądu, mierzą stężenie pyłów PM1, PM2,5 i PM10. Oprócz tego dostarczają informacje na temat wilgotności powietrza i temperatury. Wiadomo, że to nie są profesjonalne czujniki, to nie jest ta jakość pomiaru, jaką oferuje Państwowy Monitoring, ale dla takich celów informacyjnych w zupełności to wystarcza. Jeżeli się czujnik na aplikacji internetowej pali na kolor czerwony, wiadomo, że ta jakość powietrza jest zła. Jeżeli jest to kolor zielony, wiadomo, że ta jakość powietrza jest dobra. Widać to bezpośrednio, sam czujnik też ma wyświetlacz diodowy, także będąc w okolicy można zobaczyć na elewacji, gdzie ten czujnik jest zamontowany, no ale zdecydowana większość osób korzysta z aplikacji na smartfony albo poprzez przeglądarkę internetową dowiaduje się właśnie na ten temat, jakie jest zanieczyszczenie powietrza w Legionowie i w okolicach.
Jak wiadomo, problem smogu w Legionowie jest to sprawa, która jest dla mieszkańców bardzo uciążliwa od dawna. Powiat Legionowski chce się aktywnie włączyć i włącza się w walkę z tym zjawiskiem. Dlatego czujniki jest to tutaj do gminy przekazana tylko część. Na terenie gmin powiatu legionowskiego oczywiście tych czujników będzie bardzo więcej, które będą włączone do sieci monitorującej smog w Legionowie. Także jest to wyraz dbania przez powiat legionowski o mieszkańców naszego miasta, naszego powiatu. Tutaj też słowa podziękowania, uznania dla władz Legionowa, że współpracują z nami w tym zakresie. Też same robią dużo, dużo w tym zakresie, żeby polepszyć życie mieszkańców. Także aktywnie się w to włączamy. Będziemy oczywiście też dalej walczyć z tym zjawiskiem. I to też jest jedna z części takich działań, które powiat legionowski podejmuje na tym polu, ponieważ ostatnio do szkół daliśmy oczyszczacze powietrza, zostały zakupione, uczniowie też mogą korzystać, uczyć się w salach lekcyjnych, które są oczyszczone z różnych chemicznych, niepotrzebnych rzeczy, które w powietrzu się zawierają. Także jest to wyraz naszej dbałości o to, żeby mieszkańcy powiatu legionowskiego mogli oddychać po prostu czystszym powietrzem.
Bardzo ważne jest to, że powiat włączył się w te działania na rzecz poprawy jakości powietrza, że te czujniki trafią równomiernie do wszystkich gmin w powiecie.
Okazuje się, że ten problem dotyka praktycznie każdej gminy w Polsce, a już województwo mazowieckie niestety jest wśród tych bardziej zanieczyszczonych w Polsce. Uchwała antysmogowa zostawia nam tylko kilka lat na modernizację ogrzewania w prywatnych domach, tak? Wszędzie tam, gdzie są starego typu ogrzewanie węglowe, tam musimy wymienić te stare kotły, stare piece w ciągu najbliższych 3 lat tak naprawdę. I tutaj jest ogromna rola dla samorządów, żeby pomóc mieszkańcom w spełnieniu tych wymagań. Te czujniki dostarczają też mieszkańcom informacji właśnie, że u nich tam gdzieś w okolicy, w danej miejscowości, w danej wiosce też jest źle, tak? Że to nie jest tylko problem jakiegoś centrum dużego miasta, tylko wszędzie tam, gdzie mamy domki jednorodzinne, gdzie mamy kominki, gdzie mamy ogrzewanie węglowe, tam jest zanieczyszczenie powietrza. I niestety, jest XXI wiek, musimy działać na rzecz modernizacji tego ogrzewania, likwidować przyczyny tego zanieczyszczenia.
Także nie musi być połączony do internetu, nie musi.